Witam o poranku. Jedna już paczka jest. Tu drugą robię. Na takiej szmatce zawsze. No, to się nie da zgnieść tak dobrze. Nie zawsze magnesem robię, bo to zdarzyło mi się, że jedno było aluminiowa, powinna być puszka, a się okazało, że nie. Mam dwie te torby. Zbiera się pomału. A teraz coś o tym radiu. Nie, nie będę go naprawiał. Powyciągam co się da i pójdzie na wywalenie. Nie ma sensu. Nie działa. A teraz na mój stół, na którym pracuję. Tu mam kilka rzeczy do powiedzenia i do zarobienia. Tu mam puszeczkę, wrzucam sobie tutaj drobne te. Widzicie, waga. Baterie to są baterie, które można naładować. Fajna rzecz. Nie wiem, czy wam to pokazywałem, ale to jest z lodówki turystycznej i to grzeje i chłodzi. No i takie radyjko. Oczywiście chodzi, bo jest ten, widzicie, która jest godzina, to jest rano, żeby ktoś nie powiedział, że to jest nie wiadomo co. Mam go w łazience. Proste radyjko. Tylko nie mam takich baterii dużych. Mam mniejsze. Ale super radyjko. Bez problemu można zawsze coś zarobić. Puszki się zbierają. To zaraz odniosę. Tu mam jakieś śmieci, tu do śmieci.
Muszę dzisiaj wprowadzić rower, bo mam taką nóżkę do rowera. Ciekawe, czy będzie pasować. Trochę zardzewiała, ale może dzisiaj wjedziemy do mrówki i kupię. O właśnie, będziemy malować rower. Może chcecie mi pomóc? Powiem wam szczerze, że zmieniłem tą pracę, ale od, od początku, jak pracuję, na początku było bardzo źle, bo było, jeśli chodzi o plecy. Plecy są na takim etapie, że przyzwyczajają się do tego, ale znowu no nie jest jakaś tam tragedia, nie chodzi mi o jakąś tragedię, ale początki zawsze są trudne. No, mój kot tu łazi. Patrzcie, jak wygiąłem ostatnio na złomie klucz. Powiedzmy tam. Powinno być tak. Tak się wygiął klucz. Potrzebuję taki pręcik zrobiony, kurczę. Tylko taki cienki, bo powiecie zaraz, że przecież to se kup yy, ten przecinek. Przecinek nawet gdzieś tu miałem. A jeszcze jedną znajdkę miałem wam pokazać, ale nie naszykowałem. O, widzicie, takie śmigłe z aluminiowe, tylko właśnie ta jedna jest metalowa. Muszę ją uciąć. I oczywiście tu mam kilka rzeczy do rozebrania. A tu mam mosiądz. Ciekawe, ile waży. Waga też taka, jaka jest. No. O, czterdzieści trzy deko. Muszę porozbierać i pochować, bo wiadomo, że wszystko się rozbiera, rozbiera, tak odkładam. Widzicie, to jest taki mój stół, gdzie sobie tak rozbieram. Tu jest ta moja znajdka. Fajnie takie coś mieć, powiem wam. Taki stół. No, tu jest ta lampka, którą sobie robiłem. Teraz będzie wykorzystywana, bo będzie mój syn. To będę musiał posprawdzać te wszystkie baterie, bo takich mam trochę pełno. Muszę to porozbierać, porobić.
Jeszcze zobaczę jedną rzecz. Ostatnio taka pani wyrzucała takie znicze. Mówi, że wkładów nie ma, ale ona nie używała ich. Wkłady wyciągła, bo jej się wkłady przydają, a mówi, to wywaliła. Trochę głupota, no. To jest plastyk. Ludzie nakupią tego, a później wyrzucają. A później wiecie, gdzie to trafia. Wszędzie tam, gdzie nie powinno. Co jeszcze miałem do powiedzenia? To radyjko. Może teraz w niedzielę uda się, będzie ładnie. To pojadę po radyjko na słońce. Na giełdzie kupię, bo tam jest najtaniej. Bo oczywiście w sklepie takie radyjko kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a na giełdzie to mniej niż stuwa. Ostatnio jak kupywałem, to w porównaniu do teraz do sklepu, no to by była różnica sześćdziesiąt złotych. Niezła różnica, co nie? No i trzeba pomału myśleć o współpracach. Pomyśleć o tym wszystkim, zacząć pomału, pomału współprace różne. Znacie takie radyjko? Powiedzcie, z jakiego to roku? A może tu jest rok? Hmm, hmm, hmm. A nawet nie pisze, skąd to jest. Pewnie pobiera mało prądu i mógłbym sobie podłączać do tego, ale powiem wam szczerze, że nie chcę podłączać do prądu. Szkoda mi ten, szkoda, że nie można go podłączyć jakoś do panelu słonecznego, bo ja bym to podłączył. Oczywiście ten, ale zobaczymy kiedy, czy jakbym podłączył do którejś z tych baterii, które mam, czy one by nie dały rady uciągnąć tego. Nic, widzimy się w następnym odcinku. Powodzonka życzę, miłego tygodnia.